On a rollie, rollie, rollie.
One, two, three, four, you know.
We're waiting every night to finally from and invite new lovers to play with us. For many years we've been all alone. We're forced to be still and play the same song with no sense.
Kto chce lody? Ja chcę.
Musisz zdecydować. Super siła.
Minecraft, ale mam pół serca. To są chyba jakieś żarty. Zrespiłem się dosłownie na drzewie. O, bo tutaj są chyba pnącza. Dobra, uwaga, skok. Dobra, żyjemy. Oczywiście moim celem na tego shorta jest znalezienie diamentów. I spróbujemy tutaj to. O kurde, jak było blisko. Dobra, i z czego widzę, mamy tutaj wioskę, a w niej mamy kowala. I dobra, uwaga, czy będą tutaj diamenty? A, niestety nie ma. Dobra, ogólnie. O kurde, hitnąłem go! Y, dobra, to nie było szczerze zamierzone, no ale dobra. W takim razie wybudujemy się i go zabijamy. Dobra, czy jak ja stąd zejdę, to czy dostanę damage? Dobra, uwaga. Przeżyłem. A na tego shorta do wykorzystania mam jedno życzenie, więc chciałbym znaleźć się w cave'ie. Okej, jesteśmy. Tylko. A, bo tu jest tyle mobów! O fuck, ej, nie pomyślałem totalnie o tym. Dobra, muszę tutaj uważać i muszę zdobyć równie dobrze diamenty, zostaw mnie! Dobra, chodź. O kurde, jak było blisko. A za ten czas, jak ja szukam diamentów, to możecie zostawić suba, tam jest szkielet. Nie, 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 no nie.